I tak w końcu pokonaliśmy Lavosa. Tak jest. Nareszcie. Zwyciężyliśmy. To jeszcze nie koniec. Skończmy to wreszcie, Lavos. To jeszcze nie koniec, utrzymuje Magus. I w środku możemy teleportować się. Zgodnie z enigmami jesteśmy blisko centrum. Teraz nie ma już odwrotu. Możemy użyć namiotu i przekonać, co będzie, jak wrócimy w bramę. Jesteśmy tu. Teraz, gdy nie masz czarnego omenu, ta kobieta może odpocząć. Na powrót stanie się człowiekiem. Nadszedł czas, byście skorzystali z bramy w tym wiadrze. Inaczej się jedynie dla siebie, dla wszystkich stworzeń tej ziemi. Zostać pomiędzy Lavosem i całym światem. Tak jest, ale teraz możemy skorzystać z bram. A co się stanie, jak tu wejdziemy? Będzie dzień Lavosa. I tutaj już się zapuszczaliśmy. I jak widzicie, jesteśmy znowu tu, w tej skorupie. Tak, jesteśmy blisko centrum i zmierzamy ku ostatecznej walce. Słychać odgłosy. Witaj, Lavosie. Znowu. I czas na walkę z prawdziwą formą Lavosa. W końcu trafi się na sobie, Lavos. Zadziwiające. Zawiera na wszystkich stworzeń, jakie kiedykolwiek żyły. I oto czas na walkę z tym, co się działo w środku skorupy. Z ostatecznym Lavosem. Otwarta wrota przeznaczenia jest to bardzo potężny otwierający atak. Bardzo potężny. Widzicie? Atakujcie Lavosa każdą techniką obszarową, jaką macie. To jest podstawa tej walki, więc musicie mieć światłość, musicie mieć ciemną materię, musicie te dwie techniki mieć. A jeżeli jesteście Luką, musicie mieć flarę. A jeżeli jesteście Marl, to musicie być lecznikami. <laughs> I musimy się podnieść po tym nikczemnym ciosie. A właśnie! Robo ma najmniejszą obronę magiczną. To też Magus użyje bariery, by ją wzmocnić.
I atakujemy dalej tego perfidnego Lavosa. Niech Robo użyje porażenia, on zużywa i tak mniej many niż normalnie powinien. Więc atakować może. I lewa ręka ma trochę więcej HP, mniej HP niż prawa, a prawa ręka leczy korpus. Znaczy z naszego punktu widzenia prawa ręka, z naszego lewa. Ale i ona pada po paru seriach celnych ataków. I Lavos niedługo spotka się ze swoim przeznaczeniem. Używa ataku przeszkody. Nie jest to groźny atak, ale trochę krwi potrafi napsuć. I z tego co wiem, to chyba tylko tą przeszkodą i jakimś jeszcze innym atakiem potrafi atakować, ponieważ jest teraz bezsilny, bez rąk. A więc skończmy to! Zobaczmy. I... O! Cienista zakłada. Nie jest to zbyt obiecująca nazwa, ale... Co tam? No i Magusie. Powoli powinieneś skończyć z Lavosem. I światłość! Atakuj! Nie, naprawdę niesamowicie długo trwa ta walka, jesteś niesamowicie klimatyczna. I niesamowita, ponieważ walczymy z naszym arcywrogiem, Lavosem. A właśnie, przed już pójściem na Czarny Omen, jeszcze przed tym, nawet przed wykonaniem questu z Gomachem Geno, ale po tym samym levelowaniu, poszedłem zmierzyć się z Lavosem, żeby sprawdzić, czy mam jakiś skład zaplanowany. I właśnie w tym starciu wyłoniła się eskadra Sever Robo Magus. A Robo jest to tylko dlatego, że zna obszarowe leczenie.
Ale to jeszcze nie koniec, a mi została jeszcze jedna minuta gry. Moi drodzy. Jedna minuta. To wszystko, co wystarczy, żeby pokonać Lavosa. Bez rąk, a on rąk nie regeneruje, z tego co wiem. Udało się.